Gruntownej przebudowie ze względu na to, że projekt tak naprawdę zaczęliśmy od przebudowy pomieszczeń łazienki oraz toalety. Były to dwa nieduże pomieszczenia przedzielone dużym kominem wentylacyjnym. Zależało nam na tym, aby je powiększyć. W związku z powyższym przesunęliśmy cały hol prowadzący do pomieszczeń sypialnianych. Powstało, powstała, powstał okrągły hol łączący te strefy i dzięki temu uzyskaliśmy dość dużą powierzchnię łazienki. Jeśli chodzi o pozostały układ pomieszczeń, pozostawiliśmy otwarty salon, część dzienną z aneksem kuchennym, otwarty hol, ściany ustawiliśmy po liniach łagodnych, po łukach, tworząc dodatkowo wnęki ekspozycyjne. Inwestorowi zależało na tym, aby mieszkanie było niekonwencjonalne, żeby nie było tutaj prostych ścian, prostych rozwiązań, dlatego umieściliśmy sporo sufitów podwieszanych, mamy tu punkty oświetleniowe, sufitowe, halogenowe, ale mamy również piony światła umieszczone w, w półokrągłych ścianach holu, plus wnęka ekspozycyjna na rzeźby. Jeśli chodzi o kolorystykę ogólną mieszkania, są to jasne, waniliowe beże, przełamane kolorystyką wenge. W takiej tonacji utrzymana jest kuchnia z M D F-u lakieru oraz ciemne panele podłogowe. Ze względu na nowoczesny charakter mieszkania, większość ścian została wygładzona i wymalowana w tonacjach waniliowych. Jedynym akcentem wykończeniowym są ściany holu, które zostały pokryte strukturalnymi tynkami ozdobnymi. Tutaj barwa została wzmocniona, troszeczkę zintensyfikowana w stosunku do pozostałych ścian. Mamy tutaj wspomniane wcześniej piony oświetleniowe z punktami halogenowymi. Warto by było zwrócić uwagę na układ podłogi, jak również sufitów tego holu, ponieważ ca- całość kompozycji skierowana była na wspomniany wcześniej hol, z którego prowadziły zejścia, rozejścia do łazienki oraz sypialni. Tutaj mamy zaprojektowany sufit podwieszany z pęknięciem, przesunięciem na punkty oświetleniowe, jak również okrąg holu, holu prowadzącego do wspomnianych wcześniej pomieszczeń, oświetlonego delikatnym oświetleniem niszowym. Hol dodatkowo doświetlają kinkiety boczne ze światłem ukierunkowanym góra-dół, które dodatkowo podkreślają strukturę tynków ozdobnych na ścianach. Całość wejścia uzupełniają podłogi. Pas, który zaprojektowany jest na suficie, jest równocześnie odbity w postaci gresów na podłodze.
Ze względu na trudności techniczne przy zakładaniu drzwi specjalnie zaprojektowaliśmy szeroki pas pierścieniowy mozaiki okalający część holu po to, aby zatrzeć wrażenie drzwi ustawionych po cięciwach.
To ja rozumiem, że już nie zdążysz podjechać, tak?
No nie, nie zdążę już. Monia, to znienacka wszystko się stało. No Zbyszek mnie zabrał na Dzień Kobiet do teatru. No w teatrze jestem, no. Ale obiecuję ci, że za tydzień to będę na pewno.
No ale mogę ci wierzyć, bo ty ostatnio jakaś taka niesłowna jesteś.
Oczywiście.
A słuchaj, chcę ci jeszcze opowiedzieć o takich nowościach.
Jakieś ploteczki?